Siemaneczko, z tej strony Mendi, a w dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Jailbreaka bez tego, co widzicie co lata. Bez myszki! Zagramy sobie w Jailbreaka bez myszki, zobaczymy, jak mi pójdzie, a wy, drodzy widzowie, zobaczymy, czy zostawicie szybciej lajka, niż moja myszka zniknie ekranu. A ciekawe, czy zostawiliście szybciej lajka, było to naprawdę trudne. <laughs> No, ale teraz tak, pamiętajcie też o subskrypcji, bo lecimy po 200 tysięcy i ja se, żeby nie było, że oszukuję, daję se myszkę na samą górę, na podpasek levelem i nie będę jej w ogóle już ruszał przez cały odcineczek. Już zaczynamy i wy, drodzy widzowie, pamiętajcie o... A, kliknął na ekran, dobra. I wy, drodzy widzowie, subek, like, dzwoneczek i lecimy. I napiszcie w komentarzu, czy chcielibyście na przykład, jak gram w Arsenala na padzie. O kurczę, Arsenal na padzie.
O kurde.
O, to by było coś naprawdę, dobra.
Ciekawe.
To teraz ten, może na początku ucieczka z więzienia. To też nie powinno być takie trudne. I pytacie się, jak się obracam. Na strzałka. <laughs> Niestety góra dół mi nie działa. No.
Tak się da? W ogóle strzałkami obraz... A, no da się.
No. Da się strzałkami obracać, więc ja już wcześniej sobie zaplanowałem, jak ten odcinek będzie mógł wyglądać. No i będzie ten. Będzie ciekawie. Dobra, w ogóle mam nadzieję, że jak tam wejdę, nic nie popsuję. Nic. <laughs> Idziemy sobie obrabować zaraz. Kurczę, powerplanta nie obrabuję.
A no per plan to nie zrobisz bez tego. A to może, nie wiem, bank albo jubiler może?
Bez myszki power... Ale ja se auta nie zrespię. No nie, no najgorzej. A jak ja autem będę jeździł?
A, to tutaj. <chuckles> No WSAD można chyba, nie? Czekaj. Weź jakby prowadź.
Dobra, ej, dobra, to dobra, jest git, jest git. Autko jeszcze jako tako fajnie wygląda, dobra. <laughs> Myślałem, że będzie gorzej z autem.
<chuckles> Nie, auto się będzie fajnie jeździło akurat autem.
No. No, autkiem widzę, że spoczko. No jedynie jak skręca, to ten. To muszę też ekran. Tak? Ale nie, luz, ekran sam się obraca.
A.
Więc większy... O, jak klikam strzałkę do góry, to ten.
No auto się jeździ.
O, mogę hamować, a mogę strzałkami? Nie. Ej, ty, ja nie wiedziałem, że jak klikam strzałkę do góry, to jadę do przodu.
Co? Strzałkami?
No. I obracając ekran też jeżdżę. Ale jazda. Strzałkami też można jeździć. Ja o tym nie wiedziałem. Dobra, lecimy. Tu.
Dobra. O nie, bo jest zamknięty bank.
Muszę kartę wziąć. O nie,
A weź kartę.
jest.
Czekaj, ty, a weźmiesz kartę w ogóle, czy ten?
O, wezmę.
A, da się.
Patrz, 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 mam. Mam kartę i... Nie, mam pistolet. Nie, ale... Oj. Ale jak ja mam teraz strzelać?
Ty, strzelanie z właśnie, a czekaj, a strzałkami nie możesz jakby kamerę. A, ej, nie da się strzałkami. O nie.
Tu, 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 tu.
A, dobra.
<laughs>
Jakby zdejmij sobie pistolet i tyle możesz strzałkami, widzisz? O.
Jak? Ale ja nie wierzę.
No jakby.
Nie, nie da rady. A da radę jakoś strzelać? Nie. No nie.
A, strzeleć. Q! A nie, Q, czekaj.
Ja się mogę obracać, patrz.
Ty.
O. Dobra, może nie. Q? Nie, Q to przybliżam.
Nie, kółko właśnie ten.
Nie, nie da rady, dobra, nie da rady niestety. Jeden. Kurczę, uderzyłem o ciebie. Ej, dobra, chodź, lecimy na bank. Co jest w ogóle otwarte?
Dobra, znaczy już jesteśmy przy banku.
Ej, nic nie jest otwarte. Co? A nie, na...
Jesteśmy przy banku.
Muzeum, ale ty muzeum nie możesz, bo ten... Kurczę.
No tak. No to spróbuj może jakieś wyzwanie zrobić na tym, bez myszki.
Aha, no. Jak wyzwanie? Ej, czemu myszka mi poszła na środek ekranu?
<unintelligible>
Nie ruszałem myszki. A, wiem dlaczego.
O.
Bo się...
No.
Nie, jakoś... Ej, nie wiem dlaczego myszka mi znowu stanęła na środku ekranu. Nie ruszałem myszki jak coś. Nie ruszałem myszki, żeby nie było. Myszka jest na środku ekranu, bo prawdopodobnie ten. Ekran mi przybliżyło do maksa i myszkę też tam ruszyło. Chyba tak. Zupełnie nie ruszałem myszki.
No.
Zupełnie myszkę mam zgaszoną. To się nawet nie pali. <laughs> No tego niestety nie zrobię.
<chuckles>
Ej, mamy ten, dobra, mamy pączka. Lecimy na pączka, ale pączek jest łatwy.
Dawaj. No poczekaj.
To zrobimy małe cięcie i widzimy się, jak będzie otwarty bank. Albo jubiler. Jubiler, o. To widzimy się zaraz, jak będzie otwarty jubiler. Albo nie, dobra, nie. Lecimy na coś zupełnie lepszego.
Na co?
Gotowy? Dobra, widzowie, zostawcie teraz wszyscy łapeczki w górę, a Mendi leci na...
Co ty <unintelligible>
O, to będzie ciężkie. Trzymaj kciuki.
Czy ty chcesz nam po... <chuckles> A, dobra.
<laughs> To będzie pociąg bez myszki. <laughs> Pociąg bez myszki, dobra. O kurczę. Dobra.
Dobra, on to... Powodzenia. O!
Ej, nie, nie jest takie źle, dobra. Skoczenie jakoś tam taktycznie się udało. Ej, to uda się! Dobra. Dobra, jest. Ej, to wychodzi mi.
Myślałem, że ciężej będzie.
To mi wychodzi. Nie chcę zobacz, patrz.
Właśnie widzę.
Dobra.
Myślałem, że ciężej będzie. O nie.
Nie, nie jest tak ciężko. Ej, dobrze. <laughs> Widziałeś? Da radę, jeżeli chcesz, da radę nawet obrabować to bez myszki wszystko. Ciekawe będzie grało się w Arsenala na padzie. <laughs>
<chuckles> No tam to już możesz mieć problem akurat.
Ej, wiesz co jest najgorsze?
No.
Że teraz trzeba będzie jakoś wrócić.
A. <chuckles>
<laughs> A ja nie mogę samochodu. A gdzie ty jesteś?
Ale czekaj, jesteśmy obok bazy wojskowej. Tfu, kryminalsów bazy.
Tak? Dobra, to zbiorę fulla.
Więc można auto wziąć.
Jest, dobra, teraz tylko wyskoczyć.
Dobra.
O nie. Dobra, szybko, szybko.
A to można drzwiami normalnie tutaj, o.
Oj tak, Egip.
Teraz czekaj, tu gdzieś była a tak, to jest baza.
No idealnie, zobaczcie widzowie. To wszystko już było od góry tutaj zaplanowane. Bierzemy sobie teraz ten. Ty, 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 ty. <laughs> Dobra.
Jeżdżenie, albo w ogóle jeżdżenie na WSAD. To w ogóle ktoś tak gra, jeździ?
<chuckles> Nie wiem w sumie.
Cześć to? Cześć to. O nie, o nie, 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 nie. Dobra, hamulec. Dobra. Czekamy na bank i widzimy się, jak będzie bank, nie, jubiler. Okej, i jesteśmy, ja dalej nie używam myszki. Dobra, chodź.
O, dawaj.
To ten. Nie złap mnie tu, dobra. <laughs> Dobra.
Dobra.
Bijemy, dobra, luz. Weźmiemy sobie ile? Tak z 2000. Nie będziemy brali fulla, bo to nie ma sensu. Dobra. Jak tam sobie radzisz? Pixu z myszką? <laughs> Mendi bez myszki, dobra. Lecimy.
No ja to ja sobie elegancko skaczę.
O kurczę. Dobra. Dobra, jest luz, jest luz, jest luz, jest luz.
Ej, myślałem, że ciężej będzie w jailu bez myszki. A to jest tak... Da się grać tak w miarę normalnie. Tylko no, nie da się strzelać, nie? To jest taki tutaj <chuckles> największy minus. Ty wiesz, co się stało?
Ej, udało się, zrobiłem to. Co się stało?
Jak uciekłeś, to automatycznie mnie waliło w kosmos przy jubilerze.
Idealnie, dobra. Bierzemy teraz, udało się to zrobić bez myszki. Lecimy, oddajemy teraz hajs. O kurczę. Dobra, prawo, lewo, lewo, góra, dół. Jest pięknie, mamy. Ej, udało się. Xu, zrobione.
O.
Zamień się teraz szybko w kryminalistę.
Dobra, czekaj, jeszcze tutaj skapuję team.
Ale wiesz, co jest najgorsze? Nie wiem.
No.
Najgorsze jest teraz to, że chciałem zrobić muzeum, ale ja tam nie zrobię przecież tych zadań. <laughs> Zadań nie zrobię.
Może zrobię, a ty byś dał pull może, tylko.
To?
Może ja je zrobię, a ty dasz pull.
Nie, to nie ma teraz sensu. Idę na jubilera.
Dobra, jak...
Znaczy na bank, znaczy. Na bank, lecę na bank i zaraz zobaczycie, widzowie, jak ja robię bank.
A.
Jak ja robię bank bez myszki.
A masz kartę w ogóle? Masz kartę?
Mam. To jest najgorsze.
A, dobra. No.
Dobra. Widzowie, trzymajcie kciuki. Dobra.
Ja już tam jadę.
Dobra, prezydencki. <laughs> Prezydencki bank, wiesz, co to oznacza?
Oj, oj. No już mi ciężko.
No bardzo ciężko, już raz dostałem hita. Dobra. Ludzie, trzymajcie kciuki, to prezydencki robimy. Robimy prezydencki. Dobra.
A sobie spróbuję przez ścianę przejść bez karty.
O tak. Ja nie wierzę, dobra. Ej, dobra, to jest, nie jest łatwe, dobra, mamy. Weźmiemy tylko ten, tu 7,5 tysiąca można. Ja nie wierzę, jak dużo tym prezydenckim. Weźmiemy sobie tylko 2000 i uciekamy.
O?
Dobra. Jak? Dobra, mamy. Mamy. Dobra.
Wow, idolo.
Mi się udało przez ścianę przejść w ogóle.
Jak, co? Jak to przez ścianę?
No.
Dobra, nie...
No, patrz, nie mam karty, jestem w banku.
<laughs> Dobra, ja to robię, patrzcie widzowie. Ej, ej, ej. Jak przez ścianę ty wszedłeś?
No, jest taki glitch.
To jak chcecie glitcha przechodzić przez ścianę, to piszcie w komentarzu. Dobra, czyścić, dobra, to zaraz... O, jeszcze ten moment, ja go nie lubię.
Oj, oj. <laughs> O, oj, Mendi.
Oj, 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 udało się, dobra.
Oj, Mendi. No, chyba. O, udało ci się.
Zrobiliśmy to, dobra, drodzy widzowie, ja wam dziękuję za oglądanko. <laughs> Pamiętajcie, lajki, subki, dzwoneczki. Ze mną była Dixu, trzymajcie się do kolejnego odcinka.
Siema.
A i teraz jeszcze myszką, żeby wyłączyć odcinek. Na razie.
<chuckles>